Obudziłam się w jakimś mrocznym pokoju. Głowa potwornie mnie bolała. Co ja tutaj robię? Próbowałam wstać, ale poczułam pasy pod prześcieradłem. Co się dzieje? Nagle podbiegł do mnie jakiś nawiedzony dziadek w kitlu naukowca. Dziadek z szalonym wzrokiem powiedział, że teraz można zacząć eksperymenty i gdzieś szybko wyszedł. Zrobiło mi się zimno ze strachu. Szarpnęłam ręką z całej siły i wtedy paski zaczęły skrzypieć. Znów szarpnęłam ręką i pasek się zerwał. Oho, ale jestem silna. Trzeba się stąd zmywać. W samym prześcieradle wybiegłam na korytarz. Wszędzie wisiały straszne przyrządy naukowe. Co oni tu robią? Widziałam już wyjście, ale nagle zauważyłam w lustrze, że prześcieradło zsunęło się ze mnie. Co jest ze mną? Podeszłam bliżej, rzuciłam je na podłogę i zaniemówiłam. Wyglądałam jak jakiś robopotwór. osiemdziesiąt pięć procent mojego ciała składało się z żelaza i elementów połączonych przewodami, ale jednocześnie miałam ludzką głowę. I wtedy usłyszałam za sobą głos naukowca. Dokąd się wybierasz? Ogarnęła mnie panika i z całej siły rzuciłam się do drzwi. Dziadek pobiegł za mną. Wydawało się, że zaraz mnie złapie. Z rozpaczy uderzyłam w drzwi ramieniem, a te wyleciały z hukiem. Nie wiedziałam, dokąd biec, bo nawet nie pamiętałam, gdzie mieszkam. Przechodnie krzyczeli za mną, że jestem jakimś potworem. Pobiegłam na jakiś parking, schowałam się wśród samochodów i rozejrzałam. Nikt mnie nie gonił. Myśl, że ten przerażający naukowiec mnie złapie, sprawiała, że poczułam się nieswojo. Siedziałam na parkingu do wieczora i bałam się wyjść. Spojrzałam na samochody i zdałam sobie sprawę, że ostatnią rzeczą, jaką pamiętam, był wypadek. Byłam wtedy w sukni ślubnej, ale czy już wtedy byłam robotem? Nie wiem. Wspomnienia były bardzo porwane, ale jeśli był ślub, to był też pan młody. To już coś. Muszę go jakoś znaleźć. Tylko on może mi pomóc przypomnieć sobie, kim naprawdę jestem. Zapadła noc i odważyłam się wyjść z kryjówki, aby znaleźć spokojniejsze miejsce. Nagle czerwone światełko zamrugało na mojej piersi. Na początku nie zwracałam na to uwagi, ale wkrótce pociemniało mi w oczach. Może wyczerpuje mi się bateria, tak jak w telefonie. Muszę spróbować się naładować. Cholera. Wtedy bezszelestnie przejechał obok mnie samochód elektryczny. Ledwo zdążyłam odskoczyć, ale zaraz, jego też trzeba w jakiś sposób naładować. Trzeba szybko znaleźć stację do ładowania. Ostatkiem sił szłam wzdłuż drogi. Wydawało mi się, że zaraz zemdleję, gdy nagle w oddali zauważyłam światła stacji benzynowej. Żeby tylko mieli stację ładowania samochodów elektrycznych. Po cichu zakradłam się do stacji benzynowej, rozejrzałam się, ale nie zobaczyłam żadnych przewodów, tylko węże z benzyną. Byłam zdesperowana, ale nagle w rogu zauważyłam jedno miejsce z kablem. Pracownik stacji spał za kasą. Podkradłam się do kabla, wyciągnęłam go i włożyłam do wejścia na klatce piersiowej. Okazało się, że pasował.
Lampka przestała migać i poczułam, że wracają mi siły. Ale wtedy na stację podjechał samochód i oświetlił mnie reflektorami. Cholera! Rozejrzałam się. Pracownik stacji obudził się i już mnie zauważył. Brakowało jeszcze, żeby aresztowali mnie za kradzież. Zerwałam się z miejsca i po kilku sekundach byłam już dość daleko. Kiedy wiedziałam, że nikt mnie nie goni, zatrzymałam się i usiadłam na ławce. Czy naprawdę muszę kraść prąd ze stacji benzynowych do końca moich dni? W desperacji nie zauważyłam, jak podszedł do mnie jakiś chłopak. Chciałam uciec, ale zaczął przyglądać mi się ze słowami: wow, ale kostium! O czym on mówi? Nagle chłopak poprosił mnie o linka do mojego TikToka. Jaki TikTok? Chłopak roześmiał się i pokazał mi aplikację i dwa ulubione konta, Syreny i Fire Girl, popularnych superbohaterek. Uznał, że jestem jedną z nich. Zaprzeczyłam, ale chłopak myślał, że po prostu jestem skromna i zrobił sobie ze mną zdjęcie. Nie mogłam uwierzyć, że komuś się spodobałam. Dopiero co banda ludzi na ulicy nazwała mnie potworem. Kiedy odszedł, rozmyślałam nad jego słowami. Jeśli nawet tej syrence się udało, ja też mogę stać się sławna, a wtedy pan młody z mojej przeszłości mnie zobaczy i odnajdzie. Tylko w taki sposób mogę dowiedzieć się, kim naprawdę jestem, robotem czy człowiekiem, ale muszę zdobyć pieniądze na telefon. Następnego dnia poszłam do parku. Postanowiłam zrobić zdjęcia z dziećmi za pieniądze. Na początku nikt do mnie nie podchodził i już myślałam, że to głupi pomysł. Ale stopniowo ustawiła się do mnie cała kolejka. Okazuje się, że ludzie kochają roboty, ale kilkoro dzieci nazwało mnie Transformersem. Starałam się nie zwracać na to uwagi i do końca dnia miałam już dość pieniędzy na smartfona. Następnego dnia zarejestrowałam się na TikToku i nakręciłam kilka filmików o moim życiu. Tak się martwiłam, kiedy je wstawiałam, ale niepotrzebnie. Każdego dnia pięćset osób zaczynało obserwować moje konto. W ciągu kilku tygodni byłam już jednym z najpopularniejszych blogerów i nawet udało mi się wynająć sobie mieszkanie. Nie sądziłam, że to będzie takie proste. Ludzie pisali setki komentarzy, ale nikt z poprzedniego życia się nie pojawił. Ale ja naprawdę chciałam wiedzieć, czy byłam robotem, czy też urodziłam się człowiekiem. Sama nie rozumiałam, kim jestem, ale w każdym razie wiedziałam, że mam uczucia. Ale fanów interesowało tylko to, jak się ładuje i czy mogę dotknąć wody. Kiedyś follower z nickiem Joker zapytał, jak mój nastrój. Zaskoczyło mnie to, bo przecież wszyscy uważają, że w osiemdziesięciu pięciu procentach roboty nie mają nastrojów. Joker niemal natychmiast zaproponował spotkanie, a ja się zgodziłam. Przecież rozmawiał ze mną jak ze zwykłym człowiekiem. Już następnego dnia czekałam na niego w kawiarni, a potem jakiś chłopak usiadł przy moim stoliku i przedstawił się jako Joker. Jego twarz była pokryta bliznami i ogarnęło mnie przerażenie. Natychmiast wyciągnął do mnie rękę i zaczął powtarzać: nie zostawiaj mnie, kocham cię. Cholera, to psychopata. Wymamrotałam, że mam dużo do zrobienia i pobiegłam najszybciej jak mogłam. Joker zaczął pisać do mnie es em esy na wszystkich portalach społecznościowych, ale zablokowałam go. Koniec z prywatnymi spotkaniami z fanami.
Dalej prowadziłam TikToka, mając nadzieję, że ktoś z mojej przeszłości zauważy mnie, ale nic się nie działo. Pewnego razu wracałam do domu z sesji autografów i nagle usłyszałam czyjeś kroki. Odwróciłam się i zobaczyłam ciemną sylwetkę. Przyspieszyłam kroku, ale ktoś krzyknął za mną. Musimy porozmawiać. O nie, to Joker, szalony fan. Szybko pobiegłam do domu i zamknęłam drzwi. Czy on mnie obserwuje? Joker krzyczał coś pod oknami, ale nie odważyłam się wyjrzeć. Trzęsącymi się rękami zadzwoniłam na policję. Godzinę później przyjechało kilku osiłków i zabrali Jokera. Odetchnęłam z ulgą i spróbowałam zasnąć. To już jest niebezpieczne. Muszę usunąć TikTok i znaleźć inny sposób, żeby dowiedzieć się prawdy o mojej przeszłości. Następnego dnia poszłam na spotkanie fanów. Tam postanowiłam powiedzieć, że kończę z TikTokiem i bezpośrednio poprosić o pomoc moich followersów. Kiedy wszyscy się zebrali, wzięłam głęboki oddech i powiedziałam: przyjaciele, właściwie nic nie pamiętam z mojej przeszłości. I nie wiem, kim naprawdę jestem, robotem czy człowiekiem. W sali zapanowała cisza. Chyba nie powinnam była tego mówić, ale nagle publiczność wybuchła śmiechem. Ze wszystkich stron dochodziło. To się nazywa hype. Nigdy w życiu nie czułam się tak urażona. Rozpaczliwie pobiegłam do tylnego wyjścia. Żaden z fanów mi nie uwierzył. Ach, jestem głupia. Kiedy otworzyłam tylne drzwi wejściowe, wpadłam na kogoś. Zaczęłam przepraszać, ale potem oniemiałam. To ten sam naukowiec. Wyglądał jeszcze bardziej przerażająco niż miesiąc temu. Cofnęłam się, ale wyjął pilota z kieszeni i wcisnął guzik. Natychmiast upadłam na ziemię. Co się dzieje? Nie mogę się nawet ruszyć. Naukowiec wziął mnie za rękę i pociągnął po ziemi. Pomocy! Ale nikt nie słyszał moich krzyków. Koniec ze mną. Naukowiec wepchnął mnie do swojego samochodu i mamrocząc, że eksperymenty jeszcze się nie skończyły, wsiadł za kierownicę. Ostatnią rzeczą, jaką udało mi się zobaczyć, był zdezorientowany Joker, który siedział w samochodzie pod drzwiami klubu. W tym momencie czerwone światełko na mojej piersi znowu błysnęło i zemdlałam. Ocknęłam się w tym samym pokoju. Naukowiec wymamrotał cicho, że jest rozczarowany moim zachowaniem. Mam nadzieję, że następny model będzie bardziej posłuszny, dodał. Naukowiec wyjął piłę i przyłożył mi ją do nogi. Jeszcze moment, a pokroi mnie na kawałki. Nie, proszę. I wtedy usłyszałam hałas. Drzwi gwałtownie się otworzyły i Joker wbiegł do pokoju. Tłum moich fanów był za nim. Nie mogłam uwierzyć własnym oczom. Fani powalili naukowca na podłogę i związali go, a Joker wyjął pilota z kieszeni i włączył moje ciało. Nic nie rozumiem, dlaczego on to robi, bo jest moim szalonym fanem? Ale Joker nagle zapytał ostro, czy naprawdę mnie nie poznajesz, Jen? Zmarszczyłam brwi ze zdumienia. O czym ty mówisz? Joker uśmiechnął się i powiedział, że ma na imię Kyle, był moim narzeczonym, a ja zostałam porwana w dniu ślubu. Od tych słów zaschło mi w gardle. To znaczy, że cały ten czas szukałam właśnie jego? Kyle powiedział, że kochaliśmy się od dzieciństwa i chcieliśmy się pobrać, ale w dniu ślubu mieliśmy wypadek.
Kyle został uratowany i został pokryty bliznami. I tutaj zamilkł. A co stało się ze mną? Kyle zawahał się i powiedział. A ty zginęłaś na miejscu. Nie mogłam w to uwierzyć. Ale jak? Stoję tutaj, żyję. Kyle powiedział, że przed pogrzebem wykradziono moje ciało, a on próbował mnie znaleźć, ale na próżno. Nie wierzył już, że mu się uda, ale nagle zobaczył wywiad z robotem, który miał moją twarz. Pomyślał, że mu się wydawało, ale znalazł mnie na TikToku i był w szoku. Żyję! Łzy napłynęły mi do oczu i nagle zobaczyłam w oszpeconej twarzy Jokera mojego drogiego Kyla, którego tak bardzo kochałam przez całe życie. Och, Kyle, jak dobrze, że mnie znalazłeś. Po kilku miesiącach pobraliśmy się. O naszym ślubie mówił cały kraj. Potem zaczęło followować mnie dwa razy więcej osób, ale już mnie to nie obchodziło. Wystarczyła mi jedna osoba, która nie widziała we mnie dziwaka z TikToka, ale zwykłą dziewczynę, która też ma uczucia. Spojrzałam na Kyla i zobaczyłam najpiękniejszego mężczyznę na ziemi, nawet nie zauważając blizn na jego twarzy. W końcu miłość i dobroć są tym, co czyni nas naprawdę pięknymi. Materiał Wam się spodobał? Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę i wesprzyjcie nas. Dzięki!